Gościem Radia Katowice jest dziś dyrektor katowickiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej, dr Andrzej Sznajder. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pogoda za oknem kiepska, dlatego na rozgrzewkę, panie dyrektorze, zdanie do dokończenia. Prosimy o to od rana słuchaczy Radia Katowice. Warto dziś wstać, bo
Można przyjść do Radia Katowice Na rozmowę o poranku.
na rozmowę. To teraz, panie dyrektorze, Ruda Śląska. Właśnie tam odbędzie się gala finałowa jubileuszowej 10. już edycji konkursu w kręgu poezji i prozy lagrowej więźniarek obozu koncentracyjnego Ravensbrück. Swoje recytacje zaprezentują finaliści wyłonieni w zmaganiach półfinałowych. Czy ten konkurs porusza?
Ta nazwa jest mocno myląca, konkurs recytatorski. I mówię to jako osoba, która jest we nie zaangażowana oczywiście, więc można powiedzieć, że trochę nieobiektywnie, ale w istocie udział w tym konkursie nie polega tylko na recytowaniu zapamiętanego, nauczonego na pamięć tekstu, czy to poetyckiego, czy prozy, ani nawet na najbardziej oryginalnej interpretacji. To jest coś daleko więcej. Uczestnicy tego konkursu, ci finaliści w maju pojadą do miejsca pamięci przestrogi Ravensbrück, czyli do miejsca, w którym istniał ów potworny obóz, na taki kilkudniowy wyjazd studyjny. I tam mają okazję niejako dotknąć, obejrzeć i tak naprawdę dopiero przeżyć te treści, które już znają, nie tylko jako utwory poetyckie czy prozę, ale przeżyć również te informacje, które dostają od nas w ramach przygotowania się do konkursu.
To będzie dla nich taka lekcja historii.
To jest niezwykła lekcja historii. Prosimy też bardzo często uczestników tego konkursu, by znane im teksty, które prezentowali podczas konkursu, powiedzieli tam, w tym miejscu. I nabiera to już zupełnie innego znaczenia. Powiem zresztą jeszcze coś ciekawego, mianowicie prosimy uczniów po wyjeździe, po powrocie, w drodze powrotnej stamtąd, by zechcieli swoje wrażenia w jakiś zwięzły, krótki sposób opisać i proszę mi wierzyć, Powstają kolejne niezwykłe moim zdaniem utwory poetyckie opisujące to miejsce. To już opowiada tę historię zatem kolejne, kolejne pokolenie i to jest ten niezwykły rys tego właśnie konkursu.
Panie dyrektorze, miejsce pamięci i przestrogi Ravensbrück w Niemczech. Ja sam tego miejsca nie odwiedziłem, podobnie jak wielu naszych słuchaczy. Proszę powiedzieć, czy ono również wywołuje tyle emocji, co niemieckie nazistowskie obozy Auschwitz-Birkenau w Oświęcimiu czy Majdanek w Lublinie?
To jest jedno z takich właśnie miejsc, które zawsze zostawia ślad w pamięci tych, którzy je odwiedzili. Kto był w Muzeum Auschwitz-Birkenau, jeśli był tylko raz, zapamiętuje tą wizytę na całe życie. Niektórzy wręcz zapamiętują je w ten sposób, że już nigdy więcej tam nie chcą jechać.
Zbyt trudne to jest dla nich.
Zbyt trudne, to przerasta po prostu możliwości percepcji. Skala zła, z którą tam wciąż niejako mamy do czynienia, chociaż to są już tylko obiekty muzealne, poraża po prostu, zostawia ślad. My staramy się, jadąc tam z młodzieżą, z ich opiekunami, no, pokazać jakby te wartości, które pozwoliły w tym przypadku kobietom, bo to był obóz kobiecy w Ravensbrück, przetrwać, czyli pokazać im, na jakich wartościach budowały swoje życie, swoje trwanie w tym obozie, że przetrwały jako osoby, jako ludzie.
I finał tego konkursu dziś w Rudzie Śląskiej. Będziemy oczywiście tam na miejscu. Panie dyrektorze, zmieniamy teraz temat naszej rozmowy. W sobotę w studiu koncertowym imienia Jerzego Haralda, studiu koncertowym Radia Katowice, odbędzie się finał 8. Ogólnopolskiego Festiwalu Piosenki o Wolności. IPN organizuje go wspólnie ze Śląskim Centrum Wolności i Solidarności, które działa przy kopalni Wujek w Katowicach. Do udziału zgłosiła się w tym roku rekordowa liczba uczestników, ponad 200 osób.
Tak. Co roku ta liczba nam wzrasta. Cieszymy się z tego ogromnie i nie ukrywamy pewnego zaskoczenia, miłego zaskoczenia, że ta formuła edukacji historycznej, bo my ją tak w istocie traktujemy, zyskuje na popularności. A jest to właśnie też edukacja historyczna, prowadzona taką drogą, można powiedzieć, nieoczywistą, ale jednak to jest chyba dobra droga.
Formą muzyki.
Pokazanie, jak w Polakach tkwi ten gen wolności, opowiadany na różne sposoby, między innymi właśnie poprzez utwory muzyczne.
I właśnie o jakiej wolności będą opowiadać uczestnicy, bo na radiowej scenie zabrzmią znane utwory, m.in. Krystyny Prońko, Marka Grechuty, Maanamu czy Lombardu. I wszystkie opowiadają o wolności.
Kaczmarskiego i Gintrowskiego. Tych autorów zaproponowaliśmy całą szeroką gamę. To są teksty bardzo często nam znane, słuchane, takie, które śpiewamy tak, słuchając je w radio.
Śpiewane w samochodzie.
Natomiast czasami sobie nie zdajemy sprawy jakby z ich genezy, skąd one się wzięły. I ten konkurs jest zaproszeniem dla młodych ludzi, by tym tekstom przyjrzeli się trochę uważniej, by zechcieli je zaśpiewać, no krótko mówiąc, po swojemu, tak jak rozumieją je dzisiaj, dodając trochę tego rozumienia współczesnego, bo wiele tych utworów, jakkolwiek znanych i popularnych, nie boję się tego słowa, to są już teksty historyczne, powiedziałbym językiem historyka, to są teksty źródłowe.
I ten festiwal już w sobotę o godzinie 11.
W Radiu Katowice to podkreślam z wielką przyjemnością.
Przy Ligonia 29. Panie dyrektorze, zanim sobota, to jeszcze powiedzmy sobie o czwartku. Jutro w Katowicach odsłonięcie tablicy upamiętniającej mecenasa Jerzego Kurcjusza. To osoba zasłużona w regionie, ale chyba nieco zapomniana.
Jerzy Kurcjusz miał trochę pecha, jeśli wolno tak powiedzieć, bo jakkolwiek urodził się w Łomży w 1907 roku, był przedstawicielem przedwojennego środowiska narodowego, potem pełnił misje dyplomatyczne, między innymi w Rzymie, w Atenach, najdłużej w Stambule. Wrócił do Polski, ale cały okres powojenny był szykanowany, inwigilowany. W 1947 roku zamieszkał już na stałe w Katowicach, był prawnikiem, radcą prawnym, adwokatem. W latach 80. i stąd to umiejscowienie tablicy w zarządzie regionu Solidarności, mecenas Jerzy Kurcjusz mocno wspierał ruch Solidarności, doradzał jako prawnik, bronił jako adwokat między innymi górników kopalni Piast, liderów strajku, tego najdłuższego strajku podziemnego w proteście przeciwko stanowi wojennemu. Był też autorem statutu, pierwszego statutu Komitetu Budowy Pomnika na kopalni Wujek. Był mocnym orędownikiem. Twierdził, że to miejsce musi zostać w jakiś szczególny sposób upamiętnione. Nie doczekał już ani wolnej Polski, ani odsłonięcia tego pomnika, ale Uważamy, że należy mu się ten wyraz wdzięczności z naszej strony.
I jutro będziecie przypominać jego postać.
I jego postać, i jego piękną książkę Na przedpolu Jałty. To są jego wspomnienia właśnie z tego okresu wojny, z tej misji dyplomatycznej, w szczególności, którą pełnił w Stambule, w Turcji.
I tutaj musimy postawić kropkę w naszej rozmowie. Czas niestety dobiega końca. Moim i Państwa gościem w Radiu Katowice był dziś dr Andrzej Sznajder, dyrektor katowickiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej. Dziękuję za rozmowę i spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Radio Katowice.